Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie pod tytułem Masz wiadomość. I zobaczymy sobie, jakie tutaj będzie czytanie. Będą trzy karty wyboru. 1, 2 i 3. Patrząc na te karty, poczułam taką energię, że to będzie masz wiadomość i tak to czuję, że to będzie taka informacja mówiąca o tym, że przychodzi uzdrowienie do Twojego życia, uzdrowienie być może w relacji, być może takie uzdrowienie w Tobie, lepsze samopoczucie. Ok, więc tak, masz wiadomość, przychodzi uzdrowienie i polepszenie. Dobrze. 1, 2 i 3. Ok. I jedyneczki i patrzymy sobie, co tutaj karty chcą Wam przekazać. No pewnie, że przychodzi uzdrowienie. Zobacz. Możesz mieć gorsze samopoczucie, możesz mieć gorszy nastrój, ale w ogóle tutaj ta karta mówi o tym, że możesz być w takim wewnętrznym konflikcie, w jakiejś takiej trudniejszej sytuacji, następuje u Ciebie polepszenie. Zobacz, karta transformacji przy karcie kapłana mówi o tym, że coś zrozumiesz, coś zauważysz, coś dostrzeżesz, powyciągasz pewne wnioski i zaczniesz odpuszczać sobie coś w tym celu, żeby przyszło nowe. Nie będziesz skupiać się na energii braku, nie będziesz skupiać się na energii deficytu, nie będziesz skupiać się na tym bólu i cierpieniu. Ty wręcz przeciwnie, będziesz osobą, która teraz właśnie poczuje tą potrzebę w sobie, żeby się rozwijać, żeby wzrastać, żeby wchodzić wyżej. Oczywiście, że idzie uzdrowienie. Dla wielu z Was jest to uzdrowienie na płaszczyźnie zdrowia, emocji, tej emocjonalności. Tutaj też będzie takie uzdrowienie w przeszłości, mam wrażenie. Wielu z Was będzie tam coś uzdrawiać, odpuszczać, uwalniać, ale też uzdrowienie w relacji jest. Tu jest też uzdrowienie w relacji. Zobacz, jaka piękna energia gwiazdy się przy Tobie pokazała. To jest karta spełniającego się życzenia. To jest karta mówiąca o tym, że idzie do Ciebie jakaś nadzieja, tak? Idzie do Ciebie jakiś optymizm. To jest też karta mówiąca o tym, że po prostu poczujesz się taką osobą pewniejszą siebie tutaj, taką dowartościowaną. To jest też energia uzdrawiania, więc ja tutaj widzę, że idzie do Ciebie polepszenie sytuacji, uzdrowienie relacji samemu ze sobą, uzdrowienie relacji w swoim otoczeniu, być może w relacji, w związku, czy ogólnie w kontaktach międzyludzkich. To jest takie wyswabadzanie się z przeszłości, z tego zadawania sobie bólu i cierpienia. I zobacz, jaka do Ciebie idzie energia. Będziesz osobą silną, odważną, pewną siebie, nie, inaczej. Taką wyznaczysz sobie jakiś cel w życiu konkretny i będziesz do niego dążyć. Postawisz też bardzo mocno na swoje zdrowie, na jakąś dietę. Karty mi pokazują. Tak, dokładnie. Sukces jest w zasięgu ręki. Zobacz, jaka piękna energia obfitości jest. Ty się uzdrawiasz. Dla niektórych z Was to będzie taki proces uzdrawiania w sobie, w swoim wizerunku zewnętrznym, w swoim wnętrzu. Będziesz uzdrawiać swoją duszę, ale dla wielu z Was to jest też takie wyswabadzanie się z czegoś trudnego, toksycznego i wchodzenie w coś nowego. Ja też tutaj widzę taką informację, być może dla nielicznej grupy, być może tylko dla jednej osoby, ale czuję, więc powiem. Może być też tak, że Ty, jeżeli zdasz sobie sprawę, że masz jakieś blokady w sobie i pouzdrawiasz te blokady, pouwalniasz, poprzepracowywujesz pewne emocje, to możesz wejść w jakąś nową relację, bo do Ciebie idzie jakaś nowa relacja, jakiś romans, zauroczenie, ktoś nowy do Ciebie zmierza. To jest dla naprawdę małej grupy osób, ale ogólnie to poprzez takie uzdrowienie swojej duszy, uzdrowienie siebie, przychodzi do Ciebie jakaś obfitość finansowa, nowa praca, lepsza praca, stawianie na siebie, rozwijanie siebie, własna marka, dużo potencjału w Tobie do działania będzie, tak? Tutaj też ja widzę uzdrowienie w Tobie jako w Twoim ciele, zmiana wizerunku zewnętrznego. Być może zaczniesz stosować jakąś konkretną dietę, zmienisz dietę albo wdrożysz dietę, coś, co Ci będzie naprawdę służyć i to będzie szło ku polepszeniu Twojemu wyglądowi, ale również samopoczuciu. Przepiękne tutaj energie są przy Tobie. Polepszenie sytuacji finansowej poprzez to, że pouzdrawiasz jakieś relacje. Być może masz jakąś trudną relację z tatą, z partnerem. Jak to pouzdrawiasz, to tutaj automatycznie płyną do Ciebie pieniądze, będziesz w energii obfitości finansowej. A co tutaj jest pod spodem talii? O, piękna karta słońca i głupca i dziewiątki mieczy. Czyli zobacz, Naprawdę Ty w sobie coś uzdrowisz, jakieś myśli trudne, jakieś problemy emocjonalne, jakieś stany depresyjne, jakieś problemy ze snem, to u Ciebie zacznie znikać, bo Ty zaczniesz patrzeć na swoje życie inaczej. Ty zaczniesz cieszyć się z tego życia. Ta wiosna, która zmierza do nas wielkimi krokami, będzie dla Ciebie sprzyjająca i przede wszystkim karta Słońca mówi o tym, że idzie do Ciebie polepszenie, idzie do Ciebie uzdrowienie, idzie do Ciebie poprawa, idzie do Ciebie zadowolenie i tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. I dwójeczki. Co tutaj dla dwójeczek pokazuje się? Pokażcie karty. Przychodzi uzdrowienie i polepszenie sytuacji w życiu i w ogóle takiej energii, energetyki. Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj dla dwójeczek. No pewnie, pewnie, że tak. Jesteś w jakiejś energii rany, rany odrzucenia, rany zdrady, jakiejś energii bólu i cierpienia, rozdrapywania starych ran. Tutaj jesteś w takiej energii, może to tutaj tyczyć się związku i relacji, jakieś odrzucenie w relacji, zdrada, ale zaczynasz nad sobą pracować. Zaczynasz pracować nad poczuciem własnej wartości, nad tą miłością wewnętrzną, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, bardzo mocno nad sobą pracujesz, żeby uzdrowić emocje własne, żeby uzdrowić własną duszę, żeby uzdrowić swoje ciało, swoje myśli. Tak tutaj karty pokazują i nieźle Ci to będzie wychodzić. Poprzez wdzięczność, radość, zabawę, taniec, śmiech, towarzystwo, ale te bardzo pozytywne, wysoko wibracyjne, Ty naprawdę tutaj będziesz po prostu osobą, która będzie wzrastać, która będzie czuć się lepiej. Ja tutaj widzę, że wiele sobie przemyślisz i będziesz wychodzić z jakiejś energii zatrzymania, stagnacji. Możesz być osobą, która przeżywa bardzo mocno jakieś odejście, rozstanie. Możesz być osobą, która jest w takiej żałobie życiowej, albo takiej prawdziwej żałobie fizycznej, albo takiej mentalnej, tej emocjonalnej gdzieś. Możesz wychodzić z założenia, że nic Ci w życiu nie wyszło, albo straciłaś ukochaną, ważną dla siebie osobę. I pracujesz nad tym, bardzo mocno pracujesz nad tym uwolnieniem, przepracowywujesz te traumy, przepracowywujesz te stany depresyjne, te trudne emocje. Naprawdę tu jest pięknie. Idzie do Ciebie jakaś współpraca z drugim człowiekiem. Ktoś będzie dla Ciebie pomocny, dopytam sobie, ktoś będzie dla Ciebie sprzyjający, ktoś będzie dla Ciebie osobą życzliwą, która o każdej porze dnia i nocy, kiedy zadzwonisz, kiedy poprosisz, stanie na wysokości zadania i Ci pomoże, będzie Ciebie wspierać. Jesteś też w energii kogoś, kto przestaje poddawać się w życiu i rusza naprzód. Działa, rusza naprzód w bardzo kreatywny sposób. Zobacz, wychodzisz z energii blokad. Tu były blokady w głowie, w myślach.
I tutaj być może właśnie jakiś kryzys życiowy, który Ciebie doświadczył, spowodował, że Ty bardzo mocno się zablokowałaś, ale jest ten proces uzdrawiania. Zobacz, przepiękna energia asa mieczy idzie do Ciebie. Będziesz weryfikować otoczenie znajomych, będziesz odcinać te osoby, które Ci nie służą. Będziesz weryfikować swoje myśli i odcinać te trudne, toksyczne, depresyjne myśli w swoim życiu. Tu jest dużo odcięć, dużo zmian i dużo polepszenia sytuacji. Dla niektórych z Was też przychodzi jakieś uzdrowienie poprzez kontakt z medycyną, poprzez jakąś operację, drobny zabieg, wizytę u lekarza. I zobacz, przepiękna energia zmiany do Ciebie idzie. To jest powolna transformacja, to jest powolna zmiana, ale ona w Twoim życiu się tutaj zadziewa i jesteś w energii uzdrawiania. Czwórka mieczy to jest taka karta zatrzymania się, przeżycia swoich emocji, przeżycia swojego bólu i cierpienia i dochodzenia do siebie. To jest karta rekonwalescencji, to jest karta przejścia na zwolnienie, L4, ale to jest taka karta dochodzenia do siebie i Ty do siebie dochodzisz i ten proces uzdrawiania do Ciebie przychodzi i polepszenia Twojego samopoczucia, ale też Twojego życia karty mi pokazują. Także w Twoim życiu zacznie się w końcu układać, a przede wszystkim w Twoim samopoczuciu. Co masz pod spodem talii? Pod spodem talii masz kartę dziewiątki buław, piątki mieczy i kartę rycerza denarów. I tutaj jeszcze jest karta słońca. To, co też wybrałaś czy wybrałeś, więc faktycznie wychodzisz z konfliktów wewnętrznych, wychodzisz z jakichś ran, cierpienia, boleści, obolałości duszy, ciała i stawiasz na siebie. Pracujesz nad sobą i stawiasz na siebie i ten sukces, radość, zadowolenie, poprawa w życiu, poprawa w relacji, poprawa w zdrowiu przychodzi, a więc tutaj faktycznie zachodzi w Tobie proces uzdrowienia, zachodzi w Tobie proces takich zmian. Zaczynasz otwierać się na te zmiany, przyciągasz je do siebie i robisz wszystko, żeby w życiu wzrastać. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. I trójeczka, patrzymy sobie dla tych osób, które wybrały numer 3. Jakie tu przychodzi do Ciebie uzdrowienie i polepszenie Twojego życia, Twojej sytuacji, w której się znajdujesz. I patrzymy. Trójka mieczy, podobnie jak u dwójeczki. Także jest tutaj jakiś proces uzdrowienia. Oczyszczasz się z jakiegoś bólu i cierpienia, z jakiejś rany. Moi drodzy, tutaj bardzo mocno się oczyszczasz. Ten sam rozkład co u dwójeczek. Może zastanawiałaś, czy zastanawiałeś się, czy wybrać dwójeczkę? Zapraszam serdecznie do odsłuchania, bo tam też mogą jakieś wartościowe dla Ciebie informacje popłynąć.
Uzdrawiasz się z jakiejś trudnej relacji, uzdrawiasz się, oczyszczasz się z jakiejś rany, zdrady, odrzucenia. Może to być relacja właśnie w związku, może to być jakaś relacja z mężczyzną, z tatą, z partnerem, z jakimś mężczyzną, który Ciebie zranił i skrzywdził, ale to jest też taka energia mówiąca o tym, że Ty poszukujesz w sobie tej wartości wewnętrznej. Próbujesz odnaleźć w sobie tą miłość do siebie, akceptację siebie, tak? Pracujesz mocno nad sobą i tutaj się to bardzo mocno pokazuje, że bardzo mocno pracujesz nad sobą i wchodzisz tu w jakiś stan transformacji, bo ten motylek o tym może mówić, że zaczynasz wychodzić z takiego doła emocjonalnego. Być może zaszufladkowałaś się w takim smutku, apatii, beznadziei, poczuciu winy, żalu, ale Ty z tego się wyswobadzasz. Na nowo łapiesz ten apetyt na życie, karty pokazują. Zobacz, jesteś w energii dużych zmian. Karta wieży to jest ciężka energia, bo ona mówi o takim katarzis życiowym, tak? Ale Ty szukasz w swojej głowie, w swoim życiu takich nowych podstaw do tego, żeby zbudować coś na nowo. Zburzyła się jakaś stara struktura w Twoim życiu, która Ci totalnie nie służyła w jakimś aspekcie, w jakiejś dziedzinie i Ty chcesz budować coś na nowym fundamencie. Chcesz bardzo mocno tej zmiany w życiu, tak? Tak. Tak właśnie patrzę i faktycznie tutaj pokazują się osoby, które bardzo mocno potrzebują zmian i jakieś wewnętrzne konflikty Tobie jeszcze towarzyszą. Jakieś takie odgradzanie się gdzieś jeszcze od ludzi jest w Tobie. Być może nie potrafisz do końca jeszcze zaufać, tak? Jesteś osobą przemęczoną. W ostatnim czasie zbyt dużo na siebie brałaś czy brałeś. Dużo odpowiedzialności na Ciebie spadło. Być może myślisz o totalnej zmianie w życiu, o jakiejś przeprowadzce, o takim remoncie w swoim życiu, całkowitym remoncie. Całkowicie chcesz przewartościować te życie. Dużo się w Twoim życiu dzieje i tutaj ten smutek jest u Ciebie na porządku dziennym, ten żal wewnętrzny, to takie poczucie, nie wiem, czy mi się uda, ale pamiętaj, że co Cię nie zabije, to Cię wzmocni i idź naprzód, działaj, nie poddawaj się, zawalcz o siebie, zawalcz o siebie, zawalcz o swoje lepsze jutro, Zawalcz o swoją godność, znajdź w sobie tą odwagę do działania i idź naprzód, bo jesteś w energii ogromnej transformacji, jesteś w energii ogromnych zmian, jesteś w energii, powiedziałabym, no zobacz, bardzo dużych zmian. Idzie do Ciebie uzdrowienie, idzie do Ciebie zmiana. Mam wrażenie, że złapiesz apetyt na życie. Mam też takie odczucie, że ten czas dla Was, drogie trójeczki, to nie jest dobry czas do tego, żeby tutaj coś działać i tworzyć w kwestii uczuć, emocji. To może nie jest dobry czas do tego, żeby wchodzić w nowe relacje, żeby gdzieś tam właśnie w tych uczuciach, relacjach coś tworzyć. To jest taki bardziej pokazany czas dla mnie, żeby raczej uzdrowić się z jakiejś trudnej relacji i postawić na ten moment na siebie, zawalczyć o siebie, spróbować wyjść z tych niskich wibracji, tak, wziąć sprawy w swoje ręce, mierzyć siły na zamiary, nie obciążać się zbyt mocno i postawić na siebie. I tutaj idzie do Ciebie uzdrowienie, idzie do Ciebie nowy początek. U Was to jest taki duży, nowy początek i uzdrowienie w emocjach. Głęboka praca nad sobą Ciebie czeka, ale ona kończy się, no chciałam powiedzieć sukcesem, ale mówię, dopytam, ona kończy się ogromnym sukcesem. Bo to jest karta mówiąca o tym, że odnosisz sukces w swoim życiu, poczujesz się lepiej, Twoja sytuacja się wyklaruje i polepszy w momencie, kiedy zawrzesz przymierze z przeszłością. W momencie, kiedy Ty nie będziesz osobą, która gdzieś tam będzie rozdrapywać cały czas tą ranę, gdzieś będzie pozwalała na to, żeby cierpieć, tak? A więc tutaj karta Słońca, ona mówi o tym, że powraca do Ciebie jakiś optymizm, jakaś nadzieja, jakieś zadowolenie. Tutaj też dobre informacje płyną w sprawie pracy, polepszenia sytuacji zawodowej czy finansowej, tak? Ale też tutaj jest duże, bardzo duże, przeogromne polepszenie w kwestiach tych zdrowotnych i tych emocjonalnych. Co tutaj jest pod spodem talii? Karta Księżyca, dziewiątki kielichów i karta szóstki mieczy i jeszcze patrząc dalej karta pustelnika. Proś, a będzie Ci dane. Korzystaj z zaproszeń, ze spotkań międzyludzkich, tak? Ale przede wszystkim też ta karta mówi, żebyś kierował czy kierowała się swoją intuicją, bo masz ją bardzo dobrą, żebyś postawił, postawiła na ten proces regeneracji i uzdrowienia, bo to do Ciebie idzie. Zwróć też uwagę na swoje myśli i w jakim kierunku one idą, bo to Ty jesteś kreatorem swojego życia i to Ty powodujesz, że te pewne sytuacje dzieją się w Twoim życiu. Tu nie jest nikt winien, czy on, czy ta inna osoba, czy ten sąsiad, czy ten pracodawca. To są tylko takie poboczne osoby, ale to zawsze od nas zależy, co w naszym życiu się dzieje i jak dzieje i jak my patrzymy na dane sytuacje. Więc tutaj taka informacja dla Ciebie płynie, że jesteś w energii uzdrowienia i polepszenia swojego życia, ale zwróć uwagę na to, jak myślisz na temat swojej sytuacji życiowej, na czym skupiasz uwagę, więcej radości, uśmiechu, zabawy, No i karty też mówią, że jeżeli potrzebujesz pomocy, wsparcia, to mów o tym głośno, tak? Wyciągaj wnioski, bo to jest doświadczenie, to jest trudne i bolesne doświadczenie w tym życiu u Ciebie, ale ono ma Cię czegoś nauczyć, to doświadczenie. To jest naprawdę ogromna lekcja od życia i jeżeli Ty to zrozumiesz, powyciągasz odpowiednie wnioski, to zachodzi w Twoim życiu proces uzdrowienia i polepszenia Twojej sytuacji życiowej. I tego Tobie z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego.